Znajdujemy się na stadionie halowym Ślęzy Wrocław, gdzie odbywają się Mistrzostwa Wielkopolski w lekkiej atletyce U16, 18 i U20. W dniu dzisiejszym zawodnicy startują w przeróżnych konkurencjach, bo ich jest naprawdę multum, zdobywają medale, pobijają swoje rekordy życiowe, a my zobaczymy, jak ta rywalizacja w dniu dzisiejszym przebiega.
Razem z MUKS SZOK Bojanowo wspieramy lokalne talenty. Agro-Tech Junoszyn. Dumny partner rozwoju młodych sportowców lekkiej atletyki.
UKS 12 Kalisz.
Rekord życiowy, tak, poprawiony o 20 setnych sekundy.
Jestem bardzo szczęśliwa, że w końcu mi się udało zbliżyć do tej dziewiątki.
Jaka perspektywa na dzisiejszy konkurs?
No, żeby pobić życiówkę i to w sumie tyle, bo podium to tak trochę daleko.
A życiówka wynosi?
Żeby zrobić życiówkę to 140 albo 145.
Damy radę?
Myślę, że tak.
No, życiówka wynosi 1,50 m, fajnie by było pobić, gdyż jest niepobita dosyć długo i nie wiem, na razie nie mam jakiegoś wielkiego nastawienia na wyższy wynik, ale no fajnie by było pobić życiówkę.
Ja startowałam dzisiaj w 60 płotki i w kuli i na płotkach miałam życiówkę, a później w finałach 8. miejsce, a na kuli miałam drugie.
Ja biegałam też płotki i będę jeszcze skakać wzwyż. I na płotkach trzecie miejsce, a na wzwyż zobaczymy jeszcze.
Startowałam w skoku w dal i 60 metrów i będę biegała finał jeszcze BF 60 metrów.
Czy wiążesz swoją przyszłość z tym sportem, z lekkoatletyką?
Tak, chciałabym bardzo, więc zobaczymy, jak wyjdzie, ale bym chciała.
Czyli największe marzenie Igrzyska Olimpijskie?
Tak.
A w jakiej konkurencji?
Nie wiem, chyba skok w dal.
Bardzo dziękujemy, Maju, życzymy Ci powodzenia i trzymamy za Ciebie gorąco kciuki.
Dziękuję.
Co znaczy dla zawodników wsparcie rodziców, dziadków i innych członków rodziny?
Myślę, że jest to dla nich też jakiś tam dodatkowy stres, ale też ogromne wsparcie, że widzą, że śledzimy to, co robią i doceniamy też to, co robią.
Jak się pani czuje jako babcia, wspierając swoje wnukę, wnuczkę?
Wnuczkę, tak, wnuczkę, Gosię. No jestem bardzo zadowolona i no jestem zadowolona, że w ogóle dzieciaki z Bojanowa chcą trenować.
To jest chyba najważniejsze, że ta pasja jest przekazywana. Mistrzostwa Wielkopolski halowe w lekkiej atletyce U16, 18, 20. Jakie szanse, jak trener, jakie są rokowania tutaj na te wydarzenia? Ilu zawodników przyjechało?
Dobrze, no to zawodników przyjechaliśmy w 14. 14 osób przyjechało. No już teraz na tą chwilę mamy 3 medale rozdane. Mam nadzieję, że jeszcze będzie jakaś niespodzianka, ale na pewno będzie, bo w to wierzę. Rekordy życiowe są. Także tutaj tylko można być zadowolonym i walczymy dalej do końca.
Życzymy powodzenia na dalszą część dzisiejszego dnia. Trzymamy kciuki za jeszcze więcej medali, jeszcze więcej rekordów, żeby każdy jeszcze pobijał te swoje rekordy życiowe. No i co? I działamy.
Działamy.
Dumny tato.
Dumny. Zawsze.
Pobijać dzisiaj rekord życiowy.
Tak. Właśnie przyjechałam tutaj z takim nastawieniem, żeby to jak najlepiej pobić i zbliżyć się do tej ósemki z przodu. No i się udało.
Jakie wyniki? Co się wydarzyło tutaj? Czy pobiłeś swój rekord życiowy? Bo skok w dal to dosyć ciężka konkurencja, na pewno techniczna.
Tak, no dzisiaj skakałem skok w dal, pobiłem swój rekord życiowy 5,83, no i udało się zdobyć trzecie miejsce.
Czego możemy życzyć naszym młodym zawodnikom w nadchodzącym sezonie?
Zdrowia, zdrowia i bez kontuzji.
Roku kalendarzowym. O.
Tak.
Kropka.
Żeby nie było kontuzji, bo resztę to oni mają wypracowane i wiedzą, co robić.
Tak jest.
I jak nie będzie kontuzji, to będzie wszystko dobrze.
Bardzo dziękujemy za obejrzenie relacji z Mistrzostw Wielkopolski do lat 16, 18 i 20 w lekkiej atletyce, które odbyły się we Wrocławiu. Mamy nadzieję, że wszystkie wywiady z zawodnikami czy też trenerem przypadły Państwu do gustu i trzymamy kciuki za naszych młodych sportowców, bo firma Agro-Tech Junoszyn wspiera ich w drodze po sukces.
Razem z MUKS SZOK Bojanowo wspieramy lokalne talenty. Agro-Tech Junoszyn. Dumny partner rozwoju młodych sportowców lekkiej atletyki.